Góra Vottovaara, znajdująca się na wschodzie Rosji, wciąż fascynuje swoim tajemniczym urokiem. To miejsce od wieków było uznawane za święte przez rdzennych mieszkańców tych ziem, którzy widzieli w nim coś więcej niż tylko górę. Przestrzeń, w której świat żywych styka się z duchami przodków. Chociaż obecnie należy do Rosji, obszar ten był niegdyś częścią Finlandii i zamieszkiwały go głównie plemiona Lapończyków, przodków dzisiejszych Finów. Wierzenia szamanów związane z tym miejscem są pełne mistycyzmu i tajemnicy, a współcześnie Vottovaara nadal przyciąga zarówno badaczy, jak i miłośników niewyjaśnionych zjawisk. To, co czyni górę Vottovaara tak wyjątkową, to nie tylko jej duchowa przeszłość, ale i niezwykła flora, która wydaje się wykraczać poza normy znane z innych terenów. Na szczycie góry rozciąga się las, który na pierwszy rzut oka może wydawać się zwyczajny. Jednakże drzewa tam rosnące zachowują się w sposób, który intryguje nie tylko turystów, ale i naukowców. Nie znajdziemy tu starodrzewu, a młode sosny i jodły, które początkowo wyglądają zdrowo, a z biegiem czasu zaczynają się deformować. Ich pnie wyginają się w dziwne, nienaturalne kształty, a gałęzie niektórych drzew rosną w dół, jakby próbowały uciec przed niewidzialnym zagrożeniem. Jeszcze bardziej tajemniczy jest fakt, że na tym terenie prawie nie spotkamy zwierząt, a okoliczne jeziora pozostają niemal puste, jakby życie unikało tego miejsca. Miejscowi od wieków opowiadają historię o Górze Śmierci, wierząc, że jest ona miejscem przeklętym, a zdeformowane drzewa to niemi świadkowie dawnych tragicznych wydarzeń. Choć naukowcy wielokrotnie podejmowali próby wyjaśnienia tych zjawisk, jak dotąd żadna teoria nie jest w stanie w pełni rozwikłać zagadek Vottovaary. Tajemnicza góra nadal opiera się racjonalnemu zrozumieniu, pozostając jednym z najbardziej fascynujących i niepokojących miejsc w Europie. Na terenie góry znajduje się niezwykłe skupisko megalitycznych struktur, które zdają się przeczyć wszelkim prawom fizyki. Aż tysiąc sześćset świętych kamieni rozrzuconych jest po całym obszarze, tworząc tajemnicze układy. Kamienie te mają często nietypowe kształty i są umieszczone na mniejszych głazach w sposób, który wydaje się niemożliwy do osiągnięcia w sposób naturalny.
Naukowcy twierdzą, że takie formacje mogły powstać w wyniku procesów geologicznych zachodzących podczas epoki lodowcowej. Jednak biorąc pod uwagę liczbę kamieni i precyzję ich ułożenia, teoria ta wydaje się mało prawdopodobna. Jak to możliwe, że tak wiele gigantycznych głazów znalazło się w idealnym położeniu na mniejszych skałach? Przecież przeniesienie i ustawienie tych obiektów wymagałoby ogromnej siły i zaawansowanej wiedzy inżynieryjnej. Powstaje pytanie, kim byli budowniczowie tych tajemniczych struktur i jakimi narzędziami dysponowali? Czyżby na terenie Vottovaary istniała cywilizacja, której osiągnięcia wykraczały poza nasze obecne rozumienie historii? Tajemnice góry Vottovaara wciąż czekają na odkrycie. Czy to dzieło natury, czy też ślad po dawno zapomnianej cywilizacji? Pytania te nurtują badaczy od wielu lat i zapewne będą jeszcze długo przedmiotem dyskusji. Jedną z najbardziej intrygujących tajemnic Vottovaary jest tajemnicze miejsce, które okoliczni mieszkańcy nazywają studnią. Kamienne bloki, które tworzą te studnie, wyglądają, jakby zostały precyzyjnie wyciosane przez ludzką rękę. Choć erozja przez tysiące lat zatarła wiele szczegółów, symetria i precyzja wykonania wciąż są widoczne. Nikt nie wie, jak głęboka jest ta studnia, ponieważ jest ona stale wypełniona wodą, a dokładne badania nigdy nie zostały przeprowadzone. Co ciekawe, podobna struktura znajduje się w Bułgarii, w skalnym sanktuarium Perperikon. Tamtejszy zbiornik na wodę o pojemności aż czterystu trzydziestu dwóch tysięcy litrów posiada niezwykle skomplikowany system rowków skalnych, który służył do zbierania i rozprowadzania wody. Precyzja wykonania obu struktur nasuwa pytanie, czyżby zostały stworzone przez tę samą, nieznaną cywilizację? Na terenie kompleksu Vottovaara znajduje się wiele innych tajemniczych artefaktów. Jednym z nich są idealnie wygładzone i owalne kamienne kule, często umieszczane na podestach. Podobne obiekty odkryto w Bośni i Kostaryce, a ich przeznaczenie wciąż pozostaje zagadką. Wszystkie te odkrycia nasuwają pytania o poziom wiedzy i technologii, jaką dysponowały starożytne cywilizacje. Czy możliwe jest, że nasi przodkowie posiadali umiejętności, które dziś uważamy za nieosiągalne?
Kolejna gigantyczna struktura jest pozostałością starożytnych schodów, które niegdyś prowadziły do większego budynku. Choć naukowcy skłonni są tłumaczyć te formacje jako efekt naturalnych procesów geologicznych, ich regularność i precyzja każą nam powątpiewać w tę teorię. W pobliżu, nad brzegami jeziora Onega, czyli drugiego co do wielkości jeziora w Europie, odkryto niezwykłe świadectwo artystycznych umiejętności naszych przodków. To ponad tysiąc dwieście petroglifów, czyli rysunków naskalnych, których wiek szacuje się na pięć do sześciu tysięcy lat. Co najbardziej fascynujące, artyści celowo wybrali miejsce, które pozwalało na osiągnięcie niezwykłych efektów świetlnych. Granitowe skały, pionowo wznoszące się z wody, pod wpływem zachodzącego słońca zmieniały kolor, a wyryte na nich wzory stawały się wyraźniejsze i bardziej kontrastowe. To sugeruje, że nasi przodkowie mieli głęboką wiedzę na temat astronomii i wykorzystywali ją do tworzenia swoich dzieł sztuki. Istnieje hipoteza, że tajemnicze struktury na Vottovaarze są pozostałością po zaginionym mieście. Wzbudza ona wiele emocji i inspiruje do dalszych badań. Czy uda nam się kiedyś rozwikłać zagadkę tego niezwykłego miejsca i poznać prawdę o jego budowniczych? Obrazy te nie przypominają jednak tych, które można znaleźć w sztuce naskalnej regionu euroazjatyckiego. Najbardziej intrygująca jest tajemnicza postać, człekopodobna istota o prostokątnym ciele i dużej, kwadratowej głowie. Ta dwuipółmetrowa rzeźba wyryta w skale przez neolitycznych ludzi prawdopodobnie postrzegana była jako symboliczne wejście do zaświatów. Cały region Vottowary ze swoimi megalitycznymi strukturami, ruinami i tajemniczymi rzeźbami przez długi czas był uważany za złe miejsce. Chrześcijańscy misjonarze próbowali zniszczyć to, co uważali za pogańskie symbole, co niestety doprowadziło do utraty wielu unikalnych artefaktów. Niemniej jednak jest wiele osób, które doceniają atmosferę tego miejsca i regularnie odwiedzają je, aby medytować i nawiązywać kontakt z pradawnymi duchami rzekomo zamieszkującymi ten obszar. Czy wierzysz, że istnieje jakaś bliżej nieokreślona energia powodująca dziwną deformację wszystkich poskręcanych drzew? To pytanie nurtuje badaczy od lat. Niektórzy sugerują, że to wynik działania podziemnych źródeł, inni mówią o anomaliach magnetycznych, a jeszcze inni widzą w tym przejaw jakiejś tajemniczej siły natury.
Czy uważasz, że wszystkie te kamienne ruiny są pozostałościami prehistorycznej cywilizacji, która zbudowała ogromny kompleks na tym obszarze? Taki scenariusz wydaje się coraz bardziej prawdopodobny, zwłaszcza biorąc pod uwagę zaawansowanie niektórych struktur i precyzję wykonania petroglifów. Góra Vottovaara to miejsce, które wciąż skrywa wiele tajemnic. Czy uda nam się je kiedyś rozwikłać? A może na zawsze zostaną one zagadką intrygującą kolejne pokolenia badaczy i poszukiwaczy przygód?